To jest sala, w której odbywają się spotkania nadburmistrza z gośćmi, z delegacjami, które odwiedzają Hannover. Wówczas tutaj odbywa się takie małe przyjęcie, poczęstunek ciastkami, wodą, sokiem, mowy powitalne i takie i rozmowy. Kiedy goście są o wiele ważniejsi, to mają okazję wpisać się do Złotej Księgi Hanowerskiej i wtedy robią to przy tym pulpicie, który tam stoi pod ścianą. Także życzę Państwu, żeby każdy z Was miał możliwość stanąć kiedyś przy tym pulpicie. Na ogół z tej sali wszystkie grupy prowadzone są do sali posiedzeń Rady Miejskiej. Kiedy ten ratusz był budowany, jego wyposażenie było wspaniałe. Jak Państwo tutaj wyjdą na korytarz, zobaczą, że są przepiękne mozaiki na korytarzach, złocenia, ozdoby. To wszystko, po części, wszystko nie, po części zostało to zniszczone w czasie drugiej wojny, a najbardziej ucierpiała najpiękniejsza sala w tym ratuszu, sala balowa, która znajdowała się za tymi drzwiami. W sześćdziesiątych latach tę salę odbudowano, ale w zupełnie innym stylu, w jakim zaraz zobaczymy. W tej chwili za tymi drzwiami jest odbywa się, odbywają się posiedzenia Rady Miejskiej. Na samych drzwiach widzą Państwo postacie różne tańczące, podobno nazywa to się Radośni Hanoweranie, a ten uchwyt ma przypominać literę H, czyli miasto Hannover. Chodźmy do środka. Jest to sala posiedzeń Rady Miasta Hannover. Posiedzenia odbywają się na ogół publicznie, poza częścią, która jest zamknięta. Także mamy na górze galerię dla publiczności i dla prasy. Tutaj na dole siedzi zarząd miasta na tych miejscach. Na tych miejscach siedzą wybrani członkowie Rady. Tu na samym środku siedzi nadburmistrz. Obok niego siedzi przewodniczący Rady, to jest pan Strauch aktualnie, nadburmistrzem jest pan Weil.
Z tej strony siedzą tak zwani decernenci, to się nazywają w Hanowerze. W Polsce być może to są kierownicy wydziałów. To są osoby, które zarządzają poszczególnymi obszarami życia miasta, na przykład szkołami, terenami zielonymi, zdrowiem, seniorami i tak dalej, i tak dalej. W Radzie Miasta zasiada sześćdziesięciu czterech członków. Nie będę Państwu wymieniać, jaki jest w tej chwili skład, ale najsilniejszą frakcją jest S P D. I S P D jest u władzy w Hanowerze, zgadnijcie od kiedy?
Od czterdziestu lat? trzydziestu, czterdziestu.
Od czterdziestego piątego roku. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Od pierwszego posiedzenia Rady Miejskiej wybranej przez mieszkańców. Takim legendarnym nadburmistrzem Hanoweru, którego wy na pewno też znacie, to jest pan Schmalstieg, który był nadburmistrzem przez trzydzieści sześć lat.
Strasznie.
Został wybrany w wieku dwudziestu siedmiu lat jako najmłodszy nadburmistrz na terenie Niemiec i pożegnał się z tą funkcją jako nadburmistrz, który najdłużej rządził.
O.
Jak powiedziałam, posiedzenia Rady odbywają się publicznie, są otwarte dla publiczności i, ym, w zasadzie publiczność no, nie może się włączyć do dyskusji, ale może skomentować to, co radni przedyskutują i często się tak zdarza, że z galerii odzywają się głosy. Kiedy odbudowywano tę salę w latach sześćdziesiątych, zdecydowano zrezygnować z takiego wspaniałego wyposażenia, które tu było pierwotnie na początku wieku i zrobiono taki wystrój bardzo skromny, żeby radni nie byli rozpraszani przez otoczenie. A żeby zawsze przed oczami mieli to, o czym rozmawiają, to tutaj w podłogę, w tą marmurową podłogę wpuszczono mozaikę przedstawiającą miasto Hannover.
No dobra.
Państwo znacie Hannover, więc na pewno jak tutaj podejdziecie bliżej, to rozpoznacie dworzec, to jest linia kolejowa, te takie brązowawe linie. Białe linie to jest, to jest autostrada. Tu mamy dworzec, tu mamy operę, dalej mamy ratusz, tu jest jezioro Maschsee i tutaj widać ogrody królewskie.
Mhm. Centrum. A no okej.
Ja tak was prowadzę po różnych zakątkach, to jeszcze nie jest Ratsstube. <laughs> To jest, nazwijmy to, przedsionek do tak zwanej Hodlersaal. W tej chwili tam nie możemy wejść, bo się odbywa tam lekcja języka polskiego, ale jak się lekcja skończy, to mogą Państwo tutaj zajrzeć do tej sali. To jest sala, gdzie się odbywają posiedzenia na przykład komisji. Nie jest tak duża jak sala posiedzeń całej Rady. Też jest wyposażona w krzesła takie pół w okręgu w zasadzie ustawione, a znana jest z malowidła Ferdynanda Hodlera, dlatego się nazywa Hodlersaal. Jak Państwo wejdą tymi drzwiami, tak za piętnaście piąta będzie można tutaj wejść, to po prawej stronie cała ściana zapełniona jest malowidłem, które się nazywa, można powiedzieć, Przysięga. Przedstawia ono moment przejścia mieszkańców Hanoweru na protestantyzm. To było w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku. Pośrodku stoi mówca, który woła przysięgajcie i wszyscy wyciągają ręce do góry, przysięgamy. Jest to malowidło, które ma pięć metrów wysokości, piętnaście metrów szerokości. Składa się z trzech paneli, które są właśnie zawieszone nad tym wejściem. Także naprawdę polecam, jak tutaj Sale zostaną opróżnione. Ta sala i ta, gdzie byliśmy w tym takim korytarzu, to proszę wejść do tych obu sal. Ta się nazywa sala Hodlera, tamta się nazywa Mozaikowa. Ma ściany wyłożone zielonym marmurem i przepiękne mozaiki nad drzwiami, które przedstawiają um, mieszkańców Hanoweru. Mówiłam Państwu, że mieszkańcy byli wówczas bardzo bogaci, miasto było bardzo bogate i w zasadzie mieszkańcy Hanoweru, zwłaszcza rzemieślnicy, postawili sobie tym ratuszem pomnik sami sobie. A teraz przejdźmy do Ratstube. To jest, powiedziałem, serce <laughs> naszego ratusza. Tutaj przyjmowani są najważniejsi goście. Na ogół śniadaniami, czy kolacjami, czy małymi obiadami, w zależności od tego, o jakiej porze znajdują się w Hanowerze. Tutaj się odbywają najważniejsze rozmowy i pertraktacje. Podpisuje się tutaj porozumienia. Także jest to taka bardzo, najbardziej reprezentacyjna i najbardziej, ym, najważniejsza sala w tym ratuszu. Zobaczą Państwo, jaki jest piękny sufit kasetonowy. Wszystko tutaj drewniane boazerie, wspaniały kominek. Ale co jest jeszcze ciekawsze, to jest ten balkon. Zaraz zobaczymy, czy nam się uda wyjść nań. Tak, zaraz będziecie mogli Państwo wyjść i wtedy proponuję, żebyście popatrzyli na sufit. Ten balkon został zbudowany specjalnie na cześć cesarza Wilhelma drugiego na otwarcie tego ratusza, żeby tutaj odpowiednia ekscelencja mógł się zaprezentować swoim podwładnym. Także jeżeli zaraz zobaczymy, czy można. Kto się zna na drzwiach, na otwieraniu drzwi? Zakluczone to one nie są. Proszę bardzo, mogą Państwo zająć miejsce cesarza Wilhelma drugiego.
Nie znam tej historii,
Państwo będą mogli tutaj stanąć na tym balkonie. Proszę bardzo, mogą Państwo zająć miejsce cesarza Wilhelma drugiego.
Nie znam tej historii.
Państwo będą mogli tutaj stanąć na tym balkonie.